Dzień dobry. To jest moja aplikacja. Oto. Oto tutaj, oto. Moja aplikacja się włącza. Mamy tutaj napis GĄBKA Quiz. Tutaj mamy guziczek do włączania. Pierwsze pytanie. Kim jestem? Zakładam, że jestem jakimś ludziem. Co nagrywam? Filtry. Gdzie najczęściej nagrywam? Zakładam, że na kibelku. Jaki żywy zwierz pojawił się na filmie? Kurczę. Jak się nazywa ten zwierz? Marek Marcin. Kim jestem? Dziewczyną. Co ja mam? <coughs> Mam mięso. Na ile subskrypcji był maraton? 1 000 000. To moja pierwsza aplikacja, nikt tego nie wie. Jak się nazywa mój kanał na YouTube? To akurat wiem. Check answers. 1 punkt. Gorzej być nie mogło. Czy ja wiem, kim jestem? Chyba nie. Do widzenia.